Nagrywamy silnik ID 7137, Mazda trójeczka 1.6 16, autko z przebiegiem, my tam mamy 256 tysięcy i pięciobiegowy manual. Dobra, autko tutaj całe troszeczkę mocno korozji, zderzak rozbity, maska cała skorodowana. No nie chcieli już tego tutaj naprawiać. Zagazowany silniczek, uruchom. Dobra, mamy dzisiaj tak w nocy było ponad 20 stopni mrozu. A tam słychać na dole kółeczko, podnosiliśmy go do góry, tam jest kółeczko od kompresora klimy się rozlatuje, więc troszkę tam rzęzi. No i autko ma gdzieś tutaj chyba wypadanie zapłonu delikatne, bo nie ma takiej równej pracy. Zmierzymy mu tu oczywiście ciśnienie, moim zdaniem silnik jak najbardziej w porządku. Dzisiaj po tych mrozach nocnych zapalił na dotyk, bez żadnego kłopotu. Przegazuj! Na obroty wkręca się ładnie, ma tylko problem na wolnych obrotach. Taką lekko tutaj, o tak jak mówię, gdzieś jakieś wypadanie zapłonu. Daj wsteczny. Poczekaj, przejdę na drugą stronę, bo ma lżej. Wsteczny. Jeden. Jeszcze raz. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Dobra. Wyhamuj. Poczekaj chwilę. Daj jeszcze raz ten wsteczny, tak podciągnij, to żeby było pewne. Już zapalił. Wsteczny. Dobra, wszystkie biegi w porządku. Tak jak mówię, tutaj z tym silniczkiem mamy problem z tym wypadaniem zapłonu. Zmierzymy ciśnienie. Jeśli ciśnienie na cylindrach pokaże wszystko dobrze, silnik zostanie do sprzedaży, jeśli nie, pójdzie niestety na wywalenie. Możesz zgasić!